Kirie Eleison, Chryste Eleison, Kirie Eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu, święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, modl się za nami. Święty Józefie, modl się za nami. Przesławny Potomku Dawida, modl się za nami. Światło patriarchów, modl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, modl się za nami. Przeczysty Stróżu Dziewicy, modl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, Módl się za nami. Troskliwy Obrońco Chrystusa, modl się za nami. Głowo najświętszej rodziny, modl się za nami. Józefie najsprawiedliwszy, modl się za nami. Józefie najczystszy, modl się za nami. Józefie najroztropniejszy, modl się za nami. Józefie najmężniejszy. Módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, modl się za nami. Józefie najwierniejszy, modl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, modl się za nami. Miłośniku ubóstwa, modl się za nami. Wzorze pracujących, modl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, modl się za nami. Opiekunia dziewic, modl się za nami. Podpor rodzin, modl się za nami. Pociechu nieszczęśliwych, modl się za nami. Nadzieje chorych, modl się za nami. Patronie umierających, modl się za nami. Po strachu duchów piekielnych módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Modlmy się. Boże, ty w niewysławionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca najświętszej rodzicielki twojego syna. Spraw, abyśmy oddając mu na ziemi cześć, jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.